Siema, dzisiaj chciałbym wam zaprezentować serwer crafting kropka p l. Jest to bardzo fajny serwer, jest tu dużo warpów, warp tartak, warp sklep, warp parkour, parkour oczywiście jest w budowie, działki będą wkrótce, bank tak samo i surowce. Jak mówię, jest to serwer na, na razie w budowie. Mam tu bardzo rozbudowany sklep. Jak widać, jeszcze no nieskończony, ale za niedługo będzie. Proszę wbijać na ten serwer. Jest on bardzo, bardzo fajny. Parkour, jak widać, jest ciekawy. No, co prawda nieskończony, ale je, będzie bardzo ciekawy, bo bra, będzie bardzo ciekawy. Znam admina i ma bardzo, bardzo fajne pomysły. Eventy będą prowadzone na parkurze. Tak, ale mo administrac-, administracja może tak dorobić inne, na przykład eventy. No, to tyle. Jest to bardzo fajny serwer. Zapraszam, wbijajcie na niego.